To jest Dzieje się. Podcast polityczny dziennikarzy TOK FM, Wyborcza.pl, Polityki Insight i Radia ZET.
Słuchajcie, czwarta próba. Będzie rekonstrukcja?
Nie będzie żadnej rekonstrukcji. To od razu króciutko.
Nie będzie żadnej rekonstrukcji?
Ja jestem za tym, że nie będzie aż do wyborów prezydenckich, nie będzie rekonstrukcji, nie stać koalicjantów na to, żeby rozpoczynać teraz nowe wojny. I to na każdym poziomie, czy o ministra, czy o wiceministra, czy niżej. Myślę, że zwłaszcza, że w grudniu ma być zaprezentowany kandydat przez Platformę i potem zacznie się już właściwie taka pod stołem trochę kampania, więc nie będzie miejsca na to, żeby jeszcze obtłuc się o rekonstrukcję.
Mhm. A ja myślę sobie, że może być taka rekonstrukcja, która nie będzie nazywana rekonstrukcją. To znaczy nagle się okaże, że ministra klimatu rezygnuje z powodów osobistych. Albo na przykład, i chyba ta zmiana jest spodziewana, Agnieszka Buczyńska, która jest ministrą do spraw społeczeństwa obywatelskiego, ale jest chora, o czym wiemy, to nie jest tajemnica, też ponoć ma odejść z tej funkcji ministerialnej. Tak? Może nagle się okazać, że Dariusz Wieczorek ma jakieś inne zadania <laughs> na innym odcinku i że to nie będzie tak, że premier wychodzi i mówi zwalniam tego i tamtą, bo się w ogóle nie sprawdzili, fatalnie działali, tylko że to tak cichcem, słuchajcie, cichcem.
Ale
No tak, ja się właśnie skłaniam do tej opcji, że jakiejś takiej rekonstrukcji z wielką pompą to nie będzie, bo nie widzę potrzeby takiej specjalnie. Nie widzę na przykład tego, żeby Donald Tusk był jakoś specjalnie krytyczny wobec tych kluczowych ministerstw z kręgu Platformy Obywatelskiej, bo oczywiście zapewne ma nie najlepsze zdanie o pani minister Hennig-Klosce i czy o pani minister Nałęcz, ale mimo wszystko to jest jednak sfera decyzji także koalicjantów i jest masa spraw konfliktowych wewnątrz koalicji i mnożenie tych konfliktów jeszcze poprzez negocjacje dotyczące jakichś tam konkretnych kandydatur czy kandydatek na stanowiska ministerialne, no to by jeszcze pogłębiało taki chaos. A moim zdaniem to zawsze robi na wyborcach fatalne wrażenie. To jest zresztą pochodna tego, o czym mówiliście, to znaczy, że społeczeństwo jednak domaga się pewnego uporządkowania, sprawczości, takiej wizji, co ma być zrobione, a nie wewnętrznych kłótni, czy też takich sytuacji, w których nie wiem, dochodzi do jakichś awantur i wiesz, takiej wojny w mediach, nazwijmy to w ten sposób.
To ja sobie pozwolę na inne zdanie. Znaczy moim zdaniem będzie coś, co będzie jakąś taką działaniem dyscyplinującym, może tak to nazwijmy. Czy to nazwiemy rekonstrukcją, kto zostanie zwolniony, kto nie, to zobaczymy, ale wydaje mi się, że miały być te spowiedzi, gdzieś tam ich nie było, tak? Gdzieś tam się to pogubiło. Badania społeczne rządu, ty mówisz o tym, co się wydarzyło we wrześniu, zdaje się, że w lato było dużo gorzej.
Tak.
Jest ta kwestia tego niedowożenia, tak? Jest ten chaos wokół różnych tych spraw rozliczeniowych, ta prokuratura, to wszystko. W spółkach się zaczyna.
Są rocznice przed nami.
Są roczniki i zmierzamy ku 15 października. Wydaje mi się, że jednak prędzej niż później będzie moment, kiedy Donald Tusk się wścieknie i walnie pięścią w stół. Będzie takie pokazanie, że to ja tu rządzę i ja muszę jednak zrobić porządek, bo nie wszystko działa idealnie i to lepiej zrobić na tym etapie, a nie poczekać jak Jarosław Kaczyński do 7 roku rządów i wtedy zacząć mówić o tłustych kotach, kiedy już i tak, i tak nikt nie słucha. Więc myślę, że będzie taki moment, a potem będzie próba jakiejś znalezienia agendy pozytywnej i opowiedzenia tego pierwszego roku i tej rocznicy i wyjścia do przodu też z myślą właśnie o tych wyborach prezydenckich. Ale to zostawiając to i trochę zapowiadając pewnie przyszłotygodniowy odcinek, jak się spodziewacie, jak będą wyglądały obchody tego 15 października, to znaczy w jaki sposób Donald Tusk i jego rząd opowie ten pierwszy rok i jakby co nas czeka, jeżeli chodzi o właśnie tą taką historię o tym, co się wydarzyło, co się nam udało, tak? Gdzie zmierzamy?
Ja myślę, że ten 15 października rzeczywiście początkowo miał być taką datą, która pokaże jedność, siłę i determinację koalicji rządzącej. Powódź troszeczkę osłabiła tę opowieść, no bo tutaj na świętowanie czy jakieś chwalenie się w tej chwili nie za bardzo jest czas, więc ja myślę, że to siłą rzeczy powoduje, że to święto będzie jakoś tam ograniczone po prostu.
Ja myślę, że też będzie ten argument obronności tutaj zastosowany, czyli pokazany będzie katalog tych rzeczy, które były zrobione, może kontynuowane, naprawione w kwestii zakupów, obronności, wzmacniania naszej granicy wschodniej, bo wychodzimy już z tej traumy, powiedzmy, powodziowej i za chwilę znowu nam się przypomni, że za granicą mamy przecież wojnę. Więc myślę, że to będzie też jeden z tych punktów, gdzie premier będzie chciał pokazać, co zrobiono.
Mhm. Ale czyli uważasz, czy nie będzie wielkiej pompy, wielkiego wydarzenia, że to będzie raczej...
Ale wielkiej pompy na pewno, defilady zwycięstwa nie będzie.
Okej, to raczej konferencja prasowa albo ewentualnie jakieś takie wystąpienie rocznicowe.
No myślę, że powódź tutaj zmieniła nastawienie do tego wydarzenia.
Tak, to prawda. To ja tylko przypomnę, co miało być.
Mhm.
W połowie sierpnia Donald Tusk mówił tak. 15 października będziemy gotowi i zapowiedział przedstawienie przez koalicję rządzącą agendy na dalszą część kadencji.
No i agenda się zmieni, ponieważ wydatki na usuwanie skutków powodzi będą potężne, więc i ta agenda się zmieni.
Przesunięcia będą potężne.
A coś o Prawie i Sprawiedliwości? Dwa zdania, króciutko napomnę.
No jeżeli chcemy, słuchajcie, bo poszło nam trochę w innym kierunku, ale wydaje mi się, że tam też się dzieje, więc dawaj.
No właśnie, dwa zdania, bo moim zdaniem rzeczywiście bardzo duże napięcie jest wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości. Ono zresztą ma także związek z rozliczeniami w tym sensie, że na przykład Mateusz Morawiecki, który ma olbrzymie ambicje i dalekosiężne plany, to jednak afera w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych bardzo mu te szyki psuje, bo naprawdę te zeznania, które znamy, te podsłuchy, które zresztą były zorganizowane za czasów PiS, są bardzo obciążające dla całego otoczenia Mateusza Morawieckiego i w zasadzie w najlepszym razie mamy do czynienia po prostu z nielegalnym finansowaniem kampanii wyborczej. Tak wynika z tych analiz agentów CBA. Więc, ale to nie oznacza, że Morawiecki rezygnuje ze swoich planów. I to bardzo mocne wystąpienie w TVN24 Michała Dworczyka wydaje mi się symptomatyczne, w którym on bardzo krytycznie podszedł do suwerennej Polski, Zbigniewa Ziobry i do samej zasady jakby wchłonięcia tych polityków do Prawa i Sprawiedliwości. W tym sensie to jest jakieś zagrożenie dla Morawieckiego, dlatego że może zmienić układ sił wewnątrz partii i osłabić tę frakcję byłego premiera, bo ludzi Ziobry bardziej zagospodaruje Mariusz Błaszczak, Jacek Sasin czy Beata Szydło, która zresztą też jest na marginesie, no bo jest na czarnej liście u prezesa chwilowo. Ale to może oznaczać, że co prawda w tej chwili się być może wiele nie wydarzy, choć widać to napięcie wewnątrz, natomiast po wyborach prezydenckich, jeżeli będą przegrane przez PiS, to tutaj scenariusze mogą być bardzo różne, włącznie z tym, że jednak nastąpi jakiś podział, jakaś dezintegracja i próba szukania przez część polityków PiSu zupełnie nowej drogi.
Więc wydaje mi się, że Michał Dworczyk rozbiegł się i wbiegł pod pociąg i nie wiem, na ile sam to zrobił, bo poczuł się zbyt pewnie, bo wyjechał do Parlamentu Europejskiego, a na ile został wypchnięty jednak przez Mateusza Morawieckiego, ale zdaje się, że Morawiecki i ludzie wokół niego już się odcinają od
Nie no.
No ale kongresu nie ma, ale kongresu nie ma.
Dworczyka i mówią, że no nie, no nie, to na pewno.
Nie zrobił tego sam. To myślę, że wysłał go Morawiecki, go pchnął. On był dobrym człowiekiem, ponieważ on nienawidzi ziobrystów, bo zarzuca im, że to oni knuli przeciwko niemu, na przykład na Dolnym Śląsku, te historie tam dotyczące tej spalarni, czy też sprawa mailowa, która nagle została w prokuraturze rozpoczęta, więc on im zarzuca, że oni przeciwko niemu knuli, więc był tutaj właściwą człowiekiem, żeby strzelić w ten cały układ. Natomiast Morawiecki może też snuć takie teorie spiskowe, bo tak jak powiedziałaś, jeżeli chodzi o aferę w RARS, to są podsłuchy PiSu. I według tego, co mówi się w służbach specjalnych, to właśnie starzy funkcjonariusze CBA przynieśli na tacy nowej ekipie właśnie tę historię, więc on może snuć takie sobie teorie, że to właśnie był strzał ze strony ziobrystów w całe środowisko, bo to nie chodzi tylko o Morawieckiego, ale całe środowisko harcerzy, takich przecież nazywamy, tak? Więc tutaj to było działanie zaplanowane. Natomiast oczywiście ono nie przyniesie tego skutku, bo połączenie musi dojść do skutku PiSu z ziobrystami prędzej czy później.
Zdaje się, że to musi nastąpić no, w ciągu najbliższych tygodni, bo za chwilę chyba w Prawie i Sprawiedliwości będą oddolne wybory, więc jak zaczną się tam walki frakcyjne, to prezesowi nie jest jeszcze potrzebna tutaj wojna na samej górze. No i z tego, co słyszałem, to zdaje się w minioną środę nawet na PKP Jarosław Kaczyński chciał usunąć czy zawiesić Dworczyka. Natomiast udało się.
Kapie, czyli to jest to zgromadzenie ścisłych władz Prawa i Sprawiedliwości.
Ścisłych władz, <laughs> tak, przepraszam, tak. Natomiast zdaje się, że Morawieckiemu udało się go jakoś wybronić na razie, więc ta historia na razie się tak zatrzymała.
To ja tylko powiem, że nie wierzę w te opowieści o tym, że Mateusz Morawiecki ma taki potencjał polityczny, że wychodzi z PiS-u z tą swoją grupką, zakłada własne ugrupowanie, startuje w wyborach prezydenckich ze wsparciem Andrzeja Dudy i ho, ho, robi wielką polityczną karierę już na własną rękę. Wydaje mi się, że jest całkowicie podwieszony pod Jarosława Kaczyńskiego, istnieje w polityce tak długo, jak długo będzie miał dostęp do jego ucha.
Czyli do żadnego rozłamu nie dojdzie, PiS będzie trwał.
Będzie trwał.
Słuchajcie, dziękuję bardzo. Na tym kończymy czwarty odcinek podcastu Dzieje się. Ze mną byli
Karolina Lewicka, Radio Tok FM.
Mariusz Gierszewski, Radio ZET.
Dominika Wielowieyska, Gazeta Wyborcza, TOK FM.
Andrzej Bobiński, Polityka Insight. Do zobaczenia za tydzień.